Bo mam przygotowane sporo rzeczy, które musimy zrobić. Ekspiarkę Endermanu, <laughs> którą zapowiadałem 2 tygodnie temu, musimy w końcu zrobić, ale to chyba akurat nie dzisiaj, bo dzisiaj będziemy mieli kilka celi. Celem numer 1 jest znalezienie Dragon Scale'a, mam na razie tylko jednego, ale mam w sumie chyba większość rzeczy, które są mi potrzebne, żeby zrespić dwa smoki, co nie? Je zabić, więc no. Generalnie stwierdziłem, że jak już mamy bazę, to możemy się zająć rzeczami ważnymi, czyli celami naszymi, które musimy zrobić, żeby, wiecie, żeby skończyć całą serię, cały ten i tak dalej. Oczywiście stoję jeszcze z tych celach, więc spokojnie, seria jeszcze myślę z 20 odcinków przynajmniej potrwa, jeszcze kilka streamów, ale generalnie co, póki co musimy zrobić sobie najlepszy set w grze, jaki jest możliwy, dlatego najprawdopodobniej jutro zajmiemy się ekspiarką Endermanów, dzisiaj zajmiemy się Dragon Scalem, żeby wydropić. Chciałbym elytrę sobie zesmifować z Dragon Scale'owym lootem, żeby mógł sobie latać na Infinity, to jest mega spoko. Potrzebuję mojego łuku, jeszcze mój miecz tu powinien być. Co jeszcze potrzebuję? Potrzebuję jednej strzały, potrzeba piasku, Eye of Ender i piasku. No, perły mamy, to spoko. Czyli ja już mogę to zrobić, nie? Gdzie mam crafting? Tu mam crafting, tak, a mogę jedno tylko zrobić. A, no tak, no bo nie mam tych. Trzeba jeszcze Blaze Powder. Ej, śmiesznie się używa tego inventory, szczerze, jestem fanem. Przydałoby się udekorować skałę wokół wejścia, wiesz co, już myślałem o tym, bo generalnie zrobiłem sobie taki wstępny projekt, co nie? Tutaj chciałbym przedłużyć generalnie tą belkę, żeby to wystawało z tej skały, bo to wygląda strasznie tak mało wymiarowo i mi się nie podoba. Myślałem, żeby tam na górze, tam już chyba nawet coś jest, coś tam postawiłem, żeby porobić na przykład, o właśnie, tutaj to już to porobiłem, że zobaczcie, że posadziłem te drzewa, te ładne dżakartowe, pododawałem latarki, co nie? I to już nawet, że tak to powiem, jakoś wpłynęło na klimat tego miejsca, mam wrażenie. Kilka latarek plus takie drzewka, no ładnie to tu wygląda. I tak samo będę chciał tutaj zrobić, tu udekorować wszystko, mam jakiś plan na to. Myślę, że sobie będziemy siadać, co nie, na streamkach. No właśnie, propos smoka, to możemy się już skupić na rzeczach, na których się powinniśmy skupić dzisiaj cały dzień. Czyli raz smoka już możemy odnowić. No to co, ej, chyba taki set powinien mi styknąć, nie? Na zabicie tego. W sensie, no to nie jest żaden straszny boss. A mi tylko Dragon Scale są potrzebne. Jeżeli chodzi jeszcze o podróż do Endu, to by się łódka przydała, bo ja lubię mieć łódkę w Endzie, jestem fanem. Przydałoby się też więcej żarcia, bo ja leżę z tym żarciem, jeżeli mam być szczery. Ogólnie cały... Jeżeli chodzi o najbardziej deficytowy towar w całej mojej tutaj bazie, to jest jedzenie. Zapomniałem, że usunąłem Waystone. Czy ja posiadam Waystone? Posiadam Waystone, dobra. Ty, trzeba też miejsce na Waystone zrobić, widzowie. Jakiś taki hall tutaj, nie? Myślę, że tutaj gdzieś będzie taki ryneczek sobie zrobimy. I lecimy, gdzie my lecimy? Do smoka lecimy, nie? Dobra, resetuje się, super. Widzę, walka! Piątek, serio, uwielbiam smoka niszczyć, jak mamy litrę już. To jest takie hobby. To padnie w chwilę. To jest szybki bosik, widzę, patrzcie to. Nawet stresu nie ma, nie? Puszczasz chillową muzyczkę, sobie lecisz. Ty, patrz jak on schodzi, co jest? No 4 hity pół HP mu zdjął ten miecz. Wytyfy. Mordo, nie przelatuj przez ściany, co? To niezdrowe, dla twojego błonnika. Mordo, wrzuć se na luz. No, dzięki. <laughs> Lubię ten widok, jak ten cień się robi. Gdzie to spadło? Ale mało levela to już daje. I gdzie są Dragon Scale? O, 5 dał! Nice! Dobra, no to co? Pomęczmy go jeszcze raz. Respi się, respi się, tak, dobra, super. Wyżej poleci, łopie, no nie mogę! Nie chce mi się. No wpikuj wyżej, kuźwa, jakbym World Cup robił, nie? Czajcie, to robi Sword tego, World Record i Smok pikuje w taki sposób. No, odechciałoby mi się żyć. Kuźwa, a trafialny nagle. Gościu mnie dodżuje. Ty no, on jest trafialny, po prostu mnie dodżuje. Chłopie, nie dodżuj mnie! Ty widzowie, czy jak zabiję smoka mieczem, to może mi wylecieć więcej Dragon Scale, jak mam na nim looting? Czy Dragon Scale lecą max, nie wiem, do 4-5 sztuk? Nie no, do 5, teraz 5 zostaliśmy. Może do jakichś 6 czy coś. Czekajcie, poczekam, aż on spikuje, żeby zobaczyć, czy może da nam więcej Dragon Scale. Dobra, dawaj Dragon Scale, dużo ich. Dużo ich chcę. Dajesz dużo. Ile mamy? Mieliśmy ile? 6 mieliśmy czy 5? 6 miałeś, dało 5. Dobra, to chyba fajnie, nie? Więc możemy wrócić. Już argumentuję, dlaczego zużyte rzeczy robię. Właśnie dlatego, bo durability się na nich zwiększa i one wyglądają, jakby były nowe, a na nie później się w kowadle da mending i będzie zajebiście. Taki mam przynajmniej plan w głowie. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Czekajcie, Dragon Scale Chest Plate, ja jeszcze potrzebuję tego. I teraz zobaczcie, jak połączymy to z tym, no to pyk. Jakbym dał tym, nie, dobra. Durability jest to samo. No i patrzcie, w tym momencie cyk, możemy już sobie latać, zarąbiście. Co to jest Quartz Glass? I fajne nawet. Teraz mnie stać na grindstone, czy mnie nie stać na grindstone? Stać mnie! Gra, brawo widzowie dla mnie, udało się. Totemy weź, o totemy, mądre, mądre. Totem. Mam wszystko, żeby przeżyć wstępnie, to jakby mi zabrakło, żeby dolecieć. Te dwa mogę jeszcze wziąć też na wszelki, schować tutaj. Gdzie ja bym chciał lecieć? Poleciałbym coś z jakiś dungeon zrobić, gdzie może mnie czekać mending. Ej, a w tym dungeonie jest coś, co ja ominąłem? No bo on jest blisko, w sumie my go robiliśmy dosyć niedawno, nie? W sensie, czy tutaj coś może mnie spotkać poza tymi skrzynkami, które były na górze, czy nie? Już będę, że oni mają, a już w sumie już nie muszę. Oni mają puncha, ale jakby to jest whatever dla mnie, no bo ja chyba teraz jakoś tak, że tak to powiem, punch na mnie gorzej działa. Dlaczego ty jeszcze żyjesz? A po drugie to nawet jak zadziała, to mamy elytrę, nie? Żeby nie zginąć, więc... Mordo, dlaczego te szkielety się biją tyle czasu? No co my tu mamy? 9 diaksów, power 2. Dobra, już nie żałuję, że tu przyszedłem. Ja pierdzielę i coś idealnego. Akurat potrzebowałem tego, naprawdę, potrzebowałem featherfallingu, bo nie mam, więc jest zarąbiście. Co tu może być? Tu jest spawner kolejny, ale nie są jakoś mega silne, ale tarczę wypadałoby zrobić szczerze. Turu, turu, tum. Dobra, tutaj jest nie looted też. Ona właśnie nie zdążyły wygenerować, fantastycznie. Co my tu mamy? Name tag. Ty w ogóle te liny są fajne, przetestowałem je. Patrzcie na to. Możecie sobie linę taką, czajcie, że normalnie klikacie na linę, ona się rozwęża i sobie możecie normalnie się po niej wspinać. To jest zarąbiste. Co chciałem powiedzieć? A, że generalnie ja jakby to jest zabawne dosyć, bo ja jestem raczej właśnie z tych typów, co w LoL'a lubią grać czasami. Znaczy w sumie ostatnio już nawet nie chce mi się grać w tą ligę. Chyba finalnie wyrosłem z niej, ale no ogólnie ja przez większość czasu byłem lolowy, nie? Grałem w LoL'a i zawsze się kłóciłem i mówiłem, no jebać CS-a, tylko Liga Legend. Po latach stwierdziłem, że z tym CS-em miałem rację, ale ligę też jebać. I to tyle. To chciałem się podzielić swoją mądrością życiową. Nexe wraca do live? Wracam, to prawda, więc proszę śledzić. Będą często. Będą często. Mam tylko nadzieję, że gardło mi nie będzie siadać jakoś mega często, no bo wiecie, Jak gardło będzie siedzieć tak, że nie będę mógł mówić, no to day off będzie od razu, nie? Dlatego, moi drodzy, polecam Instagrama śledzić, jak chcecie się tam dowiadywać, kiedy będą streamy, co nie? No bo ja raczej to nie będzie jako tako, że dziennie, codziennie, ale jak mam być częściej niż rzadziej, no to jednak na Instagramie warto śledzić, no bo wiecie, widzowie, no ja jestem trochę łupo, nie? Ogólnie życiowo, pod życiowym kątem, w sensie takim, że wiecie, że ja tutaj wydrę mordę, tutaj krzyknę, tutaj ten i następnego dnia mówić nie mogę, nie? Czy coś, tak się często zdarza. A niestety w pracy youtubera głos to dosyć wymagana rzecz. <laughs> Widzowie, ja się łudzę, ale mi się wydaje, że jedyne, co ja tu mogę znaleźć, to to, co ja już tutaj znalazłem. Nie chce mi się po książeczki z expem szczerze jakoś mega latać, ale bym zrobił mansion. Chodźmy na mansion. Powiem inaczej, mogę go nie zrobić, bo nie mam tarczy, ale mam iron. Co to jest? To jest spawner jakiś. Ty nie gadaj, że jest spawner tego. Moss Clump, cokolwiek to jest. Ty, ja to chcę. Zaznacz to, bo z tego tridenty przecież można farmić, nie? Bo to można wysuszyć i tu można zrobić tego. I tu można zrobić jakiś grinder z tego. To jest zajebiste akurat. Siema Norbert. Nara Norbert. Nie no widzowie, żartowanie z Disa już nie jest zabawne. Co to? Fishing in the dark. Fisherman wychodzi. Potion of luck? Co to jest? Ja go jeszcze nie spotkałem na swojej drodze. Czy ja przeszkadzam? Czy ja wam przeszkadzam? Ale uroczy widok. Czaisz bazę? Zajebiste. Belugi widzowie się ze sobą młócą. A wy co w życiu osiągnęliście? Oni osiągnęły miłość. A wy co, frajerzy, dalej sami? <laughs> Nawet mi was nie żal. Dobra, potrzeba tarczy. I to tak serio, mega na sobie trzeba tarczę. Undead Miner. Co to jest? <laughs> Zajebisty! Pa, twój stary najebany normalnie z roboty wraca górnik. <laughs> Kiemro 3 Store, no generalnie plan był taki, żeby przed świętami się wyrobić, ale czy się wyrobimy? Może być ciężko. Jeżeli coś takiego się nie generuje, to znaczy, że coś tam jest. To już zdążyłem skminić. Wiem, że tu wróciłem tylko po to, że zrobić tarczy, dalej nie zrobiłem, ale mam żelazo w eku. Nie będę się wracał tu drugi raz po prostu. Dobra, 4 tarcze myślę, że będą git, bo one się dosyć szybko psują. Resztę możemy tutaj wrzucić. I chodźmy przed siebie, tylko już mi fajerwerek powoli zaczyna brakować, więc sobie weźmy kolejnego staka. Jak już sprawdziliśmy, że tu już nic nie ma. Ej, ale ja mam takie lagi, że ja nie wierzę, że tu coś, że nic tu nie ma. Czekaj, kuźwa, ja się kopię w dół. Tu jest jak 100% tu coś będzie. Ja wam mówię, że tu coś musi być. 100% daję, że pode mną jest cokolwiek. Gdzieś się wkopię. Nie wiem gdzie, ale gdzieś. Pewnie w lawę. Nic tam nie będzie. Ty, tam coś jest, pa. Mówiłem, że tu coś jest. Podwodna kopalnia, czy mi się wydaje? Ja coś wywęszyłem. Co to jest? Tu jest kolejny golden apple. Czarny... Wytyfy! Chodźmy to sprawdzić, a nie. Dobra, czekajcie, jak wejść do tego miejsca, które tu jest? Ale itemy tutaj mogą być potencjalnie za... Ty, goblina minąłem. Jestem trochę głupi. Goblinku! O, tutaj wszedłeś, siema. Co my tu mamy? Czy jest Apple Cape? Co jest? Efficiency 6. Ty, jakbyśmy mieli... Jakby tu, rzucił nam tego. Miecz Sharpnessem szóstką. Mamy książkę Sharpness 6, nie? Co mnie przesuwasz, grubasie? Szukam, czy mam coś dla ciebie. Uspokój się. I kobla ma za emeraldy, a ja kobla, kurczę, nie mam. On dużo levela da. Ja bym nafarmił kobla, szczerze, tylko dla niego teraz. A dobra, on się trafi później. Chodźmy eksplorować to miejsce ciekawe. Zabij go? I w sumie nie zabijałem jeszcze goblina. Dał 4 jabłka i nawet expa nie dał. No to chyba nie ma sensu go zabijać. To jest niżej czy wyżej? Może być niżej, mam wrażenie. Chyba mam dobre wrażenie. Czemu to jest śnieg? Gdzie ja Jestem? Co to jest? Nie kumam tego. Nie kumam tej kopalni. Gdzie ja trafiłem? Kopalnia ze śniegu. Jakbym wiedział, to bym gąbki wziął, nie? To jest jeszcze tak zrobione specjalnie, żeby wkurzać. Co to jest? Gdzie mam tu iść? To jest jakiś mniejszy tunel, nie? To jest jakiś duży czy co? Tu jakieś płomienie. Ej, tego nie będzie się fajnie lutowało, szczerze. Bez pochodni to się będzie tragicznie lutowało. Czy jest coś, co by rozświetliło? Tym mogę rozświetlać przez chwilę, ale tu będzie ciężko z wodą. Ale gówno, ty. Nie za bardzo rozumiem. Co to jest? To jest przecreepy. Mongrove Propagule. Pierwszy raz na oczy widzę. Czemu to jest... To jest jakiś glitch jeden wielki. Jest skrzynka pierwsza. A co w niej? No giga szrot. Plus, że mam pochodnie. Ty, no mi przez te particlesy tutaj laguje komputer. Jakby już wiem, dlaczego nie chciało mi się to wygenerować. Jakby ja już kumam, czemu to się nie chciało wcześniej wygenerować. Nie chciało się wygenerować, bo to jest jakiś jeden wielki kurwa kurczę glitch, przepraszam. Kolejna skrzynka. Totalny ryż? Biorę ryż tak, o, cooking pot, bomba. Ej, nie mam pojęcia, co to jest za syf. Jakby ja mam wrażenie, że to powstało tylko i wyłącznie po to, żeby kurwa, kurczę, przepraszam, grifować graczy. Faktycznie dużo przeklinam, no, jak zwracam tu uwagę. Przepraszam, widzowie, nie chciałem. Muszę to zmienić. W sensie, ja nawet nie przepraszam was, ja przepraszam siebie. Bo ja chciałem to sobie zmienić, ja chciałem nie przeklinać. Jakbym się wkopał w dół, będzie tu coś jeszcze? No nie będzie tu nic. Więc dlatego ja miałem tyle FPS-ów, no już wiadomo czemu, ale... Dobra, wypierdzielam stąd, bo to jest, no... Ja akselotla widzę. I to może coś tu jednak jeszcze trafię. Będziesz mieć więcej fiagów w przyszłości? Tak. Akita Multi. Będę miał gang. Shiba, Akita Samojed. Trzy moje rasy wymarzone. Widzę akselotla w tle, tutaj widzę jakąś tego, znaczy na mapce. A tutaj widzę jakiś taki cave z tymi. A to jest chyba struktura przez Minecraft generowana, nie? Czekajcie, zobaczmy te tam. Tego to jest postawione. Policzę tam design Minecraft. Bloki są Minecraftowe, ale... W sensie jak się wkopię w górę... Ty, a to? Fajny kwiatek. Chodźmy do góry i zobaczmy, czy na górze coś będzie. A! Weź! No tego się nie spodziewałem, TBH. A, no więcej was... A, nie już mnie blok... No kuźwa, więcej! Nie wiem, co tu się stało, ale właśnie mam zlagowany cały komputer. Co to jest? Przecież jakiś grief, teraz jakiś, nie wiem, ty, no ja mam 20 FPS-ów, sorry widzowie, ale nagle się wygenerowało wszystko. Patrzcie, już Nether Star mi wypadł, czy Soul Star. Mówiłem, że tutaj jak coś musi być i nikt mi nie wierzył. Ja się nie mylę, ale szczerze, nie spodziewałem się czegoś takiego, Fire Aspect, niestety. Czemu tu jest tyle tych zombiaków? Come on. A, no i wszystko jasne. A, i wszystko jasne. Nagle życie zrobiło się sensowne. Czy nie no, sensowne to się dalej nie zrobiło, nigdy się nie zrobi, ale wiecie, o co chodzi. Jest jakiś dungeon z gatunku Sick. Ej, to jest dosłownie dungeon z gatunku Sick. Patrzcie do spawnerów, ty. Tutaj mam FPS-y tutaj, mam 80, czuję się, jakbym miał 20. Szkoda, że niszczysz te spawnery, byś mógł z nich zrobić dużą ekspiarkę. Wiesz co, teoretycznie tak, ale w praktyce takich miejsc jest milion tutaj. A i tak raczej nie ma nic wydajniejszego niż ekspiarka Endermanów, mam wrażenie. To właśnie wszyscy mówili, że Endermany są najszybsze i najprostsze do tego, żeby farmić. No liczę, o właśnie, coś fajnego chciałem powiedzieć, ale to nie jest fajne, naprawdę. Ja, jeżeli widzisz to raz na 5 lat, to to jest najlepsze, co możesz dostać. A jeżeli widzisz to trzeci raz na streamie, to też mnie nie cieszy. Nie lubię powtarzalności, ale z mendingu to bym się ucieszył na przykład. Ty, to jest mega, mega, mega duże. Jak coś, to ja już wam w tym momencie mówię, że na 100% zlutujemy tego do końca, bo mi się nawet nie chce myśleć, gdzie ja byłem, a gdzie mnie nie było. Ale z drugiej strony wierzę, że tutaj serio coś może być. Jakiś skarbiec czy coś, no to jest taki straszny labirynt, ala, nie? Tutaj akurat z tej strony raczej nic nie będzie już. Nie wiem, dziwne miejsce, naprawdę mega dziwne miejsce. Już jest terakota, ty. To w sumie terakotę mógłbym podrąbać, ale dobra, to może tu wrócę po prostu. Dobra, no widzę, myślę, że nie ma co. Jak poznałem Julkę, byłem kiedyś w Krakowie I słyszę nagle, jakaś Polka mówi: idę z psem na pole. No ja do niej podchodzę i mówię: to cię chyba pojebało, jesteś pojebana? Mówi się, że się idzie na dwór, a nie na pole. I tak zostaliśmy razem. Tak było, nie zmyślam, no dokładnie. Tak było, nie zmyślam. <laughs> Nie, ale widzowie, nie, szczerze, bycie z krakowianką jest naprawdę ciężkie. Wiecie, że ona chce mi psa przekupić? I ona mówi: Momo, chodź, idziemy na pole. A ja wtedy mam takie: gdzie my kurwa idziemy? Serio, tragedia, tragedia. Nie polecam. W sensie, wydaje mi się, że tak, na pole mówi na pewno małopolskie i podkarpackie. I pewnie jakieś jeszcze tam południowe rejony Polski. No nie wiem, ja biorąc pod uwagę, że jestem z północy, chłop z Mazur tak zwany, to ja mówię jak prawilny, jedyny człowiek, bo się chodzi na dwór, tak. Czy najszybsza farma mendingu to nie będzie taka, żeby latać po elitry i po prostu sobie robić takie książki? Jestem święcie przekonany, że nie zabrałem kilku elitry z tego, z End City, więc wezmę te elitry, których nie wziąłem i sobie po prostu to disenchantuję, będę miał mending na wszystkim, bez możliwości, tak, no nie możliwości. Jakby z opcją wykluczenia wieśniaków, co nie? Więc actually to jest we smart, myślę, sprawa. Najpierw tym portalem z wyspy nie miałem enderpearlu, więc stwierdziłem, że YOLO. No YOLO. Zbieramy to. Coś fajnego tutaj. Fire Protection, to mogę wziąć. Chociaż czy te totemy są warte brania? Mam mieszane uczucia, szczerze, ale to mi też nie jest potrzebne. Książek też mam od zarąbania, więc spoko. Głów smoka też w sumie nie chcę. To, ale dużo End City nagle się wygenerowało. Ten statek tutaj jeszcze. Czekajcie, bo ja tak patrzę, w których miejscach powinny być te. W których miejscach powinny być skrzynki tutaj i myślę, że chyba na pewno w tym miejscu powinny być. Oj, dokładnie miałem rację. Patrzcie, oni się nie zdążą wygenerować, jeżeli ja tak będę podlatywał i na szybko to robił. Ty, to jest we smart as fuck. To tam jest jeszcze jeden. Dobra, ale reszta mnie nie interesuje. Tu jest mending, biorę mending. To jest kolejny mending. Ja pierdzielę, ty. Widzowie, przez w End City jest milion żelaznych rzeczy, nie? Z mendingiem. To ja już tak naprawdę jedyne co, to muszę tą farmę endermanów zrobić. I mam wszystko, czego potrzebuję. Ty, no dosłownie. Jak zbiorę stąd, tu jest kolejny mending. No niesamowite, widzowie. Ale tu skrzynek nagle dużo. Dobra, nie zebrałem jeszcze wszystkich skrzynek stąd. Ghast Tear na pewno biorę. Czy mamy jeszcze taki lutownik jeden, czy nie mamy? Tutaj jeszcze będzie, dobra. Możemy na szybko przelutować. Kurde, ej, ale to nie no, mending jest zbyt łatwo do zdobycia moim zdaniem w takim razie. Jeżeli tak można robić. Doleciałem. <laughs> Gdzie ten mending? To jest Stasis. Kilo z mendingiem w statku zostawi. Ja go podniosłem już, jestem idiotą po prostu i nie wiedziałem nawet, że podniosłem jakiś kilo wchodząc tu. No patrzcie, tu jest mending, tu jest mending, tu jest mending, a to jest klątwa, ale to i tak jest mending, nie? A to co to? Ten portal. Ty, on jest gotowy! Widzowie, co mogę z tym zrobić? To jest skończone, czy nie? Tak, skończone. No właśnie widać jak skończone, ale co z tym można zrobić? Mi się wydaje, że tutaj trzeba coś umieścić. To jest moja teoria, że tutaj trzeba coś postawić, żeby to zadziałało. Może coś takiego? I co to zrobi? Ktoś kojarzy, co to robi? W sensie, bo strzelam, że no nie wiem, to jest jakiś boss, czy co to jest? No tego jest dużo, nie? Na mapie. Ty, no bo widzowie, szczerze, to jest albo jakiś boss, albo jakiś portal do jakiegoś innego świata, moim zdaniem. Do Overworlda portal? Nie no, wątpię, bo jest can't break, no nie wiem. Jak wiesz, bedrock, nie? Tak nie do zwykłego świata. To będzie giga zawód. Kolejny mending. Ja pierdzielę, to jest farma mendingów tu, tylko trzeba... Będziemy mieli farmę endermanów, mamy wszystko. Niepotrzebne nam są w ogóle wieśniacy tutaj. I tu jest ten terminate block jeszcze, nie? Do wzięcia w sumie. Dobra, chodźmy stąd. Nie wiem, fajnie wygląda w ogóle to podróżowanie z takim plecaczkiem.
<laughs> Siema, widzowie, ja i mój plecaczek przez świat. Jak widzowie, wrzucam się w portal. To idealna pora, żeby skończyć ten stream. I dziękuję za to, że przez ostatnie 3 godziny, czy tam 2,5 spędziliście go razem ze mną. Także, moi drodzy, co? Film jutro, stream jutro, widzimy się i do zobaczenia. Nara.